Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak zablokować komentarze na Facebooku dla wybranych osób. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby zablokować komentarze dla wybranych osób na Facebooku, musimy przede wszystkim uruchomić aplikację Facebook w telefonie. Następnie klikamy w prawym górnym rogu ikonę trzech poziomych kresek. Kolejno przesuwamy tutaj tą listę i klikamy w zakładkę Ustawienia i prywatność. No i kolejno klikamy w zakładkę Ustawienia. Teraz musimy przejść do prywatności i tutaj klikamy w zakładkę Publiczne posty. I tutaj poniżej mamy zakładkę Komentarze do postów publicznych i w tym miejscu możemy określić, kto może właśnie komentować nasze posty. Mamy kilka opcji do wyboru. Mamy opcję publiczne, wówczas wszyscy mogą komentować nasze posty. Mamy kolejną opcję znajomi znajomych, no i opcja znajomi. Żeby to zmienić, klikamy po prawej stronie po prostu tego checkboxa. Jak widzicie poniżej właśnie zmiany zostały wprowadzone. Natomiast gdybyśmy chcieli zablokować komentarze dla wybranej osoby, musimy wrócić się o jeden widok, a następnie klikamy w zakładkę blokowanie i tutaj klikając właśnie tego plusa możemy dodać tą osobę właśnie do listy. Dzięki temu ta osoba będzie miała zablokowane komentarze. Więc tak wygląda blokowanie komentarzy na Facebooku. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka. Cześć!